Wołam dojrzewa, papież wierzy chlebem, niech ziemia nasza stanie się ołtarzem, a chleb komunią dla spragnionych Ciebie, Panie. Ty nas nazwałeś swymi przyjaciółmi.
Ta droga, szanowni państwo, była dla mnie szczególna i od wielu, wielu lat nią jeździłem, widziałem, w jak opłakanym stanie ona była, jak dużą potrzebą była jej modernizacja. Ona była bardzo wąska, później przez to, że była wąska, cały czas trzeba było zjeżdżać na pobocze i ona była naprawdę bardzo mocno zdezelowana, zniszczona. Od lat wymagała pilnego remontu i przebudowy. Widziałem to, przyjeżdżając tutaj na cmentarz do Rozedranki, czy też do mojej rodziny w Kantarówce, Smolance, czy tutaj właśnie w Rozedrance Starej. Szanowni Państwo, ta droga tak naprawdę już dawno powinna była być zrobiona, dlatego i poprzednie zarządy, jak i również powiatu sokólskiego, jak i poprzedni burmistrzowie zabiegali o to, żeby ta droga była wykonywana. No niestety, ale przez wiele lat składano wnioski, nie udawało się to, tak, z różnych przyczyn, bo wiadomo, że to jest jakieś tam postępowanie konkursowe, ale też taka zwykła życzliwość mi się wydaje, bo potrzeba społeczna zbudowania tej drogi była już bardzo, bardzo dawno. Także, szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym ja bardzo serdecznie chciałbym podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tej drogi. I tutaj naprawdę chcę podziękować poprzedniemu zarządowi powiatu sokólskiego, jak i również sprzed lat, sprzed drugiej kadencji właśnie zarządowi, no bo wiem, że cały czas były składane wnioski o to, żeby przebudować tą drogę, tylko to po prostu się nie udawało z różnych przyczyn. Chcę podziękować panu przewodniczącemu Franciszkowi Budrowskiemu, który za poprzedniej właśnie kadencji przygotował i wniosek do wojewody i podpisał umowę, ale też zarządowi, członkowi zarządu, tutaj widzę Czesława Poskrobko. Brawo, Czesiu, naprawdę. Wiem, że zabiegałeś i byłeś tym inicjatorem. Bardzo serdecznie Ci za to dziękujemy. Chciałem podziękować Stanisławowi Małachwiejowi, poprzedniemu burmistrzowi, bo on również podpisywał tą umowę i porozumienie poprzednie na przebudowę tej drogi. To jest bardzo, bardzo istotne, żebyśmy docenili tych poprzedników. Tak się złożyło, że akurat to my z panią burmistrz wykonaliśmy tą drogę i ten zarząd, który jest aktualnie, był tym wykonawcą, który realizował tą drogę i ci radni, którzy w tej kadencji głosowali za przeznaczeniem tych środków na tą drogę, wykonywali tą inwestycję. Tak? Chciałbym podziękować radnemu miejskiemu, Marianowi Rozmysłowiczowi. Ja proszę o brawa, bo naprawdę Marian, panie doktorze, bardzo serdecznie dziękuję, że pan zabiegał o to, że pan po prostu tutaj cały czas bardzo takim gospodarskim okiem patrzy na tą część naszej gminy, naszego powiatu. Chciałbym też podziękować pani Ewie Kulikowskiej. Ewo, naprawdę bardzo ci serdecznie dziękuję za dobrą współpracę.
Dziękować Bogu, że mamy dobrą pogodę i z tego trzeba się cieszyć, dobre drogi. Ja oczywiście podtrzymuję zdanie, że zawsze będziemy wspierać inicjatywy mieszkańców, na ile to nam oczywiście będzie pozwalał budżet. Natomiast ja osobiście chciałabym jeszcze podziękować przede wszystkim, bo jakoś nie słyszałam tutaj, być może nie usłyszałam, ale oczywiście podziękowania duże należą się byłemu burmistrzowi, to słyszałam, panu Małachwiejowi za rozpoczęcie inicjatywy, ale przede wszystkim panu Budrowskiemu, staroście byłemu. I tutaj brawa też się należą dla tego pana.
Ale było, ja mówiłem, było.
Ale Ja oczekuję.
Pani burmistrz zapomniała. Było.
Ja oczekuję przede wszystkim, panie starosto, bardzo proszę o, jeżeli mamy współpracować razem, to o takie równe i kulturalne traktowanie się.
Nie, ale muszę to
Drodzy Państwo, oprócz tego, że byli praktycznie wszyscy wymienieni, to ja chciałam podziękować, można powiedzieć, strategicznemu sponsorowi, panu wojewodzie, obecnemu, tak, bo wojewodowie się zmieniali. Panie wojewodo, olbrzymie brawa, bo połowę inwestycji to Skarb Państwa przez pana ręce po prostu zapłacił, także dziękujemy bardzo. Niejednokrotnie, drodzy Państwo, bo moja kariera troszeczkę się zmieniała, burmistrzem jestem od niedawna, niejednokrotnie byłam przy różnych rozmowach z perspektywy właśnie Urzędu Marszałkowskiego. I uwierzcie mi, ale Brawa również należą się obecnemu posłowi, a no nie wiem jak tytułować, bo jeszcze marszałkowi i obecnemu posłowi, panu Mieczysławowi Kazimierzowi Baszko, bo on właśnie też interweniował u wojewody, żeby jednak podkreślić rangę tego projektu, nie tylko tego, bo są różne inwestycje w naszym województwie, ale głównie, jak mi wiadomo, to dbał przede wszystkim o naszą Sokólszczyznę. Drodzy sołtysi, drodzy mieszkańcy, ja naprawdę cieszę się bardzo, że ta inwestycja powstała, że mamy chodniki, że mamy normalną jezdnię, po której można normalnie jeździć. Będąc na wyborach sołeckich, właśnie w waszych miejscowościach, głównie powtarzało się zdanie. To było właśnie przełom lutego, marca. Kiedy będzie ta droga? Czy ono na pewno będzie? Po prostu państwo tak długo czekaliście, że aż nie wierzyliście. Aż nie wierzyliście, że będzie. Jednak jest, za co serdecznie również panu staroście obecnemu dziękuję, całemu zarządowi, wszystkim radnym powiatowym, gminnym tej i obecnej kadencji. Drodzy Państwo, te podziękowania należą się właśnie Wam, bo gdyby nie Wy, to nie byłoby się komu starać tak naprawdę, bo to Wy dyktujecie nasze potrzeby. Z całego serca wszystkim dziękuję i mam nadzieję, że będziecie bezpiecznie korzystać z tych dróg. Dziękuję bardzo.
Błogosław wszystkich, którzy będą przechodzili, przejeżdżali tą drogą. Swoją łaską uprzedzaj ich kroki, bądź z nimi w drodze. Broń ich od wszelkich przeciwności, aby osiągnęli to, czego pragną i szczęśliwie dotarli do wyznaczonego celu podróży. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. I Pan Bóg jeszcze z nieba nam solidnie tak.
No to co? 3, 4, tak jemy. Brawo!
Brawo!